Dostaję wzornik i w tym wzorniku mam folię do oklejania i to jest wydruk. W żaden sposób ten wydruk nie odzwierciedli mi nigdy tego, jaka ta folia naprawdę jest. Producenci, wiem, że ma być tanio, ale bez przesady. Nie robi się tak, bo szkoda waszych pieniędzy, żeby produkować takie wzorniki. Mamy maszynę do bezbąblowego naklejania folii. Kurczę, jakie to banalne. Trzeba jeszcze mieć dużo miejsca, żeby taki stół postawić. Fajny stół, bo podświetlany. To jest szkło czy pleksa? To jest jakieś tworzywo sztuczne, takie dosyć miękkie. Widzicie, jak prosto można laminować, nie trzeba mieć dużego, wielkiego, grzejącego laminatora. Tylko trzeba mieć trochę miejsca. Taki stolik, podpowiem, że <laughs> może kiedyś nagram film, jak takie coś zbudować w wersji mniejszej. Próbujemy, takie wyzwanie. O, biżuteria. Ja cię nie mogę. Nawet biżuterię możemy tu znaleźć. Klejki elektrostatyczne. A, widzę, dobra.
Serce. Ściąga pani z podkładki, przyczepia pani na...
Pyk. I już. Fajne. Fajne te naklejeczki, bołe. Elektrostatyczne. Bieremy. Więc jesteśmy w sklepie, gdzie są pierniki.
Klientów, którzy chcieliby z tego skorzystać.
Piękne te pierniki. Prawda, super. Żywe Muzeum Piernika. Niam, niam. Takie smakowitości. A ja jem jakiegoś batona zwykłego, nie wiadomo z czego. To jest takie urządzenie do robienia nadruków na długopisach, bądź jakichś gadżetach małych. Nie ma aktualnie tutaj nic włożonego. Tylko że to jest taki, to jest automat, no właśnie nie wiem, teoretycznie automat.
Tutaj jest cała specyfikacja, tak, to jest elektryk techniczna.
Mhm.
I tutaj jest kałamarz, farba jest w środku i tam jest docisk, to znaczy tutaj dociskamy ten kałamarz tym guziczkiem czarnym i też jest magnes, czyli akurat to jest matryca alkoholowa, ale to, którą tutaj akurat nie ma magnesu, znaczy ten magnes akurat tutaj nie działa, ale chodzi o to, żeby był nacisk do matrycy, prawda, żeby ta farba, która przenosi, znaczy przenosi farbę na gadżet, po prostu żeby się nie wylewała.
Tak. Okej. Aha. Mhm. Tak. Na gadżet, no. Mhm. Tak.
Tak musi być docisk po prostu do matrycy.
Mhm. Tylko się zastanawiam, bo tak, bo tu jest zamknięte.
Tak.
A, moment. To gdzie jest pojemnik z farbą w tym wypadku?
No właśnie tutaj, to jest ten pojemniczek, co jeździ. Tam jest farba, czyli jak pan go odwróci, to wlewamy farbę do środka, matrycę zakładamy na magnes, trzyma, odkładamy tak, wkładamy tutaj w ten sposób do matrycy, tak, i sobie tutaj jeździ.
A, w ten sposób. Dobra. Mhm. Tak. Aha. Bo ja znam troszkę inną jeszcze szkołę, gdzie ta farba była na dole.
Bo to jest akurat system kałamarza zamkniętego.
Okej, no a ja na otwartym kiedyś pracowałem.
Mhm.
A to stare czasy. No i wtedy ręczne jeszcze były, także to była inna bajka.
No tak.
Z tym, że to musi być sprzężone z jakimś automatycznym podajnikiem, czy tutaj ręcznie siedzi operator i zakłada?
Nie. Nie, znaczy ręcznie może sobie, bo to jest jednokolorowa.
Mhm. A, bo teraz jest w takim trybie demo, dlatego chodzi cały czas.
Akurat to jest jednokolorowa, więc tutaj nie ma za dużo roboty.
Mhm, no tak. Tu mamy taką maszynkę do robienia opakowań kartonowych w pojedynczych nakładach. Od jednej sztuki. Taki stół po prostu roboczy, na którym pracuje nóż tnący, nóż bigujący. I możecie stworzyć sobie coś takiego. Tylko oczywiście najpierw trzeba przygotować odpowiedni projekt. Bajerancka sprawa. Zobaczcie, że na każdym arkuszu jest taki paser. Te pasery oznaczają, to są takie znaczniki dla maszyny, żeby wiedziała, gdzie zacząć ciąć. To jest gotowe. Jest piękny lakier, taki wypukły. Bombastycznie to wygląda. No i on teraz nakłada sobie tutaj prawdopodobnie ten lakier, bo wydruk już jest gotowy. Pewnie na cyfrze wydrukowany. A lakier jest na to nakładany tylko tutaj. No i później to pójdzie do cięcia na przykład na tamtej maszynie. Super. Idziemy dalej. O, a tutaj mamy maszynkę do cięcia już większych rzeczy. To są kartony. On tu pociął i pobigował. Ten krzyżyk, co tam widzicie, to jest punkt służący do pozycjonowania, żeby dokładnie ustawić miejsce startowe, gdzie ma rozpocząć cięcie. Patrzcie, a tutaj lecą sobie naklejki. Jak to one lecą? One tu startują, przelatują, przelatują, przelatują. A, tu jest ploter tnący. Proszę bardzo. I on od razu tnie te naklejki. Tu się nawija śmieć. A tam już obrana wersja. Patrzcie, jakie to jest proste. Znaczy proste. Proste jak się ma taką maszynkę, bo normalnie to babranie. Tutaj akurat mamy wrapping na samochodzie za pomocą folii 3M, która została zadrukowana HP Latexem. Nie chcę panom tu przeszkadzać, by wypytywać ich o różne szczegóły, ale możecie zobaczyć, jak żmudna jest to praca. Takie oblepienie takiego samochodu może kosztować z 10, może 15 tysięcy, w zależności od rodzaju folii. I to tak z 2 dni, 3 dni, nawet czasami się trzeba bawić. Dwóch aplikantów to robi. Tutaj mamy tą folię w wersji jeszcze nie przyklejonej.
Super. No zabawy jest trochę. Tutaj jest maszynka. No, za 10 tysięcy euro. Euro. No to jakieś 4-5 dych. Nówka maszyna Mimaki 160, to jest chyba solvent. Chyba, tak wygląda. Możecie sobie kupić. Macie 50 tysięcy, to sobie możecie otworzyć własną mini drukarnię. Kto chętny? Ścianki, naklejki tekstylne. Ciekawe, na jakim to jest kleju. Takim delikatnym kleju. Można łatwo oderwać. Ale fajne, jakie to ładne. A czy to jest taka ścianka? A czy ona jest w całości wydrukowana? Ja, to jest w całości, to nie jest naklejka. Bajeranckie, super to jest. A patrzcie na to, to jest wersja podświetlana. Podświetlana LEDami z tyłu. Tkanina. Duża, naprawdę duża. Ładne te rzeczy są. Widzicie tą folię? Ona jest przyklejona do cegły. I ona jest tak, przyklejona do cegły, następnie opalarką wygrzana i wałkiem wtłoczone te wszystkie elementy są. Także widać każdą bruzdę, każdą niedoskonałość tej cegły. Nie jest ona w żaden sposób zamaskowana. Ta niedoskonałość nawet lepiej, bo ona jest wyeksponowana. No niestety, jeśli byście chcieli to sobie w mieszkaniu przykleić i zakryć tą folią swoją brzydką ścianę, to niestety wszystko, co brzydkie, będzie widoczne. Ta folia jest w dodatku, widzę, w połysku. Być może ma laminat błyszczący, bo oryginalnie ona chyba jest... Nie, jest błyszcząca. Może być z laminatem albo bez, chociaż tu się coś ścierało. Farba. Ona jest bez laminatu. To jest bez laminatu. To jest czysta folia wydrukowana, bo widać, że schodzi pod skrobaniem, paznokciem. Ale tak to wygląda. Na żywca. A to taka ciekawostka, jakbyście chcieli mieć tapetę, która skoryguje wam niedoskonałości waszej ściany, to tu jest taka tapeta, mozaika się nazywa, i ona już sama w sobie ma takie elementy jakby brzydkiej ściany. Więc przyklejając ją teoretycznie na taką niezbyt dobrze wygładzoną ścianę, dałoby się zamaskować. Ewentualnie tu macie wersję bardzo gruba. Teraz się mnie natchnęło, zrobię chyba jakiś odcinek o tapetach, które służą do korygowania niedoskonałości ścian. O, Mikołaj. Ja nie wierzę, Mikołaj, prawdziwy. Kto chętny usiąść na kolanko? <laughs> Jakie fajskie. I to są do noszenia wersje chyba, tak? Tak, bo tam jest miejsce dla operatora, który to zakłada.
I zasuwam. Pewnie gorąco w tym jest jak w piekle w wakacje, ale dzieci mają im zabawę i to. Czekaj, zobaczymy, z czego to jest zrobione. No taka pianka.